Merry-go-round. Who starts a fire just to let it go out? If I saw you on the street.
Siemanko, mamy czwartunio. Taki mały piątunio. Idziemy zobaczyć, co my tam mamy. Już kilka puszeczek mam. Trzeba zaświecić, bo jakoś pochmurno dziś. Tu coś jest. Nie. Plastikowe wszystko. Nic ciekawego dzisiaj. Wczoraj ładnie, a dzisiaj gorzej się zapowiada. Jedna jest żółciutka. O, jest i tu jeszcze jedna się schowała. Zieloniutka. Tutaj po tych worach by coś znalazł na pewno, ale nie mam czasu zbytnio, żeby tu grzebać tak. Kiedy można, to można, ale nie dzisiaj. Co to jest? Nie wiem, jakieś dziwactwo. No i dobra. Idę wysypać, z 10 mam. <clears throat> Nie jest źle. Gołąbek chodzi sobie. Tu rupieciarnia. Chyba zabiorę to w końcu. Dobra, idę wysypać. Dosypiemy te kilka puszeczek. I tak to się przedstawia. Na pewno tego zapełnimy, trzeciego. Będziemy zaczynali czwarty. Jak już będzie czwarty, to trzeba będzie jechać na złom. Tak 4 na luzie do Astry się mieszczą, to akurat. A złom niech się zbiera, a złom oddzielnie może sprzedam. Dobra, spadamy w stronę pracy. <laughs> Bociek na miejscu. Chyba gdzieś był, przed chwilą przyleciał. Na śniadaniu może był. Na razie sam chyba i ona przyleci, co? <laughs>